Witam serdecznie. Jestem dzisiaj z inwestorem Funduszu Nieruchomości Hipotecznych. Cześć Stanisławie.
Witaj, Maćku.
Stanisławie, czy mógłbyś powiedzieć, czym się zajmujesz?
Działamy w Krakowie w branży medycznej. Prowadzimy z żoną gabinety stomatologiczne. Na dzień dzisiejszy zatrzymaliśmy swoje inwestycje w branży medycznej. Chcielibyśmy zainwestować, myśleliśmy o tym, żeby zainwestować w coś innego. I tutaj dzięki temu, że znamy się od kilku lat, postanowiłem, że spróbuję zainwestować właśnie u Was w Fundusz Nieruchomości Hipotecznych, ponieważ proponujecie produkt, który wydaje mi się w miarę bezpieczny, jest dobrze oprocentowany. No i chciałem, chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Na chwilę obecną jestem zadowolony z tej inwestycji. Wiadomo, że inwestycje w, na przykład w akcje, czy, czy chociażby w jakiś inny biznes, bądź nieruchomości zawsze generują sporo problemów. Ja chciałem tych problemów uniknąć, szukałem takiej inwestycji, która będzie w miarę wysoko oprocentowana, natomiast nie będzie generowała zbyt dużo problemów po stronie inwestora, ponieważ no, pracujemy aktywnie, mamy, mamy dziecko, więc y, chciałem uniknąć sytuacji, w której będę musiał jeszcze poświęcać tutaj całe godziny na administrowanie jakąś kolejną inwestycją.
A w co inwestowałeś do tej pory?
Wiesz co, no były to niewielkie, niewielkie inwestycje właśnie w nieruchomości, niewielkie inwestycje w akcje. Natomiast no, chciałem, chciałem spróbować czegoś nowego, ponieważ no, model, który prezentujecie, wydaje się właśnie bezpieczny pod tym względem, że bierzecie na siebie całe administrowanie tą umową, więc po stronie inwestora nie ma tutaj w zasadzie co robić.
Czy głównym czynnikiem, który sprawił, że zainwestowałeś z Funduszem Nieruchomości Hipotecznych, byli właśnie ludzie, czy może jeszcze coś się tam pojawiło?
No myślę, że przede wszystkim to byli ludzie, tak, no bo wiemy, że jesteście w tej branży od y, kilkunastu lat. Y, macie też bardzo dobre opinie, zarówno wśród waszych klientów, jak i inwestorów, y, więc myślę, że no, taka opinia nie bierze się znikąd. Nie znalazłem też żadnych negatywnych opinii, więc y, wyszłem z założenia, że ten biznes jest no, w miarę sprawdzony i tutaj będę mógł spać spokojnie.
Jakie były Twoje największe obawy przed zainwestowaniem z nami?
Y, Wiesz co, myślę, że gdybym was nie znał, to pewnie tych obaw byłoby dużo, ponieważ znamy się osobiście, to, to większość z tych obaw została już rozwiana gdzieś tam w poprzednich latach, kiedy opowiadałeś o tym, co robicie.
Więc jakby naturalnie postanowiłem, postanowiłem zainwestować u Was. Warto podkreślić, że jest to produkt przeznaczony tylko dla przedsiębiorców, prawda? Czyli za-, zarówno waszymi klientami, jak i inwestorami mogą być tylko osoby, które prowadzą działalność gospodarczą. No i te osoby są z założenia no, bardziej zorientowane, jeżeli chodzi o prawo, finanse, więc one z jednej strony nie będą miały obaw typowych dla osób fizycznych, z drugiej strony no, zrozumienie, powiedzmy, umów, które macie, będzie dla nich dużo prostsze.
W jakim stopniu, Twoim zdaniem oczywiście, fundusz mógłby być alternatywą dla osób, które inwestują w mieszkania na wynajem?
Myślę, że mógłby być dużą alternatywą. Tak jak powiedziałem, przede wszystkim u Was można inwestować małe kwoty, prawda? Czyli kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy. Wiadomo, że zakup mieszkania, szczególnie teraz przy tych wysokich stopach procentowych, jest obarczony ryzykiem, ryzykiem tego, że ta inwestycja po prostu nie będzie rentowna. Wiadomo, że nieruchomości drożeją w czasie, no ale też wymagają pewnej opieki, remontów, więc jest to, jest to jakby inna, inna opcja dla, być może dla innych osób, albo dla tych, które już mają jakieś nieruchomości, albo dla tych, którzy po prostu nie lubią tych nieruchomości, chcą mieć w pełni pasywne rozwiązanie.
Czy inwestując z funduszem, bo wiemy, że fundusz swoje środki przeznacza dla przedsiębiorców, na rozwój ich biznesów, czy ty, nabywając taką inwestycję od funduszu, czujesz się, jakbyś pomagał przedsiębiorcom, pomagałbyś naszej gospodarce rozwijać się w ich najbliższych potrzebach? Jakie, czy to ma w ogóle dla ciebie jakieś znaczenie?
Tak, ma to znaczenie, bo wiem, że jesteście w pewien sposób ideowcami. Macie takie, macie takie plany, żeby przedsiębiorcy mogli korzystać z finansowania polskim kapitałem za pomocą polskich instytucji i nie byli skazani na to, że bank może, może powiedzieć nie, nie podając żadnych racjonalnych argumentów. No wiem, że też pieniądze, które pożyczacie ludziom, one trafiają do przedsiębiorców, którzy mają jakiś pomysł, co z nimi zrobić, albo mają jakieś problemy i nie mogą uzyskać pomocy w normalnej ścieżce w bankach czy w innych instytucjach.
Jakie ty masz może swoje doświadczenia związane jako przedsiębiorca z bankami?
Wiesz co, jeżeli chodzi o mnie, to nigdy nie byłem zmuszony brać bardzo dużych kredytów, albo były to kredyty, które udawało się bardzo szybko spłacić. Natomiast nawet przy zwykłym leasingu samochodu jest tak, że, że zależnie od w której firmie bierzesz ten leasing, może być tak, że to podejście do przedsiębiorcy będzie bardzo mm, takie elastyczne, prawda? I, i będzie na, naprawdę będzie można sobie na przykład zmieniać wysokość rat, a są inne firmy, które po prostu mówią nie. Jeżeli taki przedsiębiorca nie ma doświadczenia i nie będzie wiedział, na co zwrócić uwagę przy podpisywaniu umowy, o co zapytać, to potem może się okazać, że pozostanie z jakimś problemem, który nie będzie do rozwiązania i będzie musiał czekać do końca tej umowy.
Bardzo Ci dziękuję. Czy jest, są jakieś słowa, bym powiedział, otuchy dla przyszłych inwestorów Funduszu Nieruchomości Hipotecznych, które chciałbyś im przekazać, by ułatwić im może tutaj właśnie odważenie się na wspólne inwestycje z funduszem?
No ja myślę, że przede wszystkim to jest to, że jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, to po prostu porozmawiajcie tutaj z zarządem funduszu, bo myślę, że większość tych problemów, tych obaw zostanie rozwiązana. Wiadomo, no, że w każdym instrumencie istnieje jakieś ryzyko, tak? Każda inwestycja niesie jakieś ryzyko, natomiast tutaj ten stosunek ryzyka do zysków wydaje mi się bardzo optymistyczny i każdemu polecam chociażby sprawdzenie, zapoznanie się, porozmawianie, tak żeby po prostu ta ewentualnie okazja nie umknęła nam. Szczególnie myślę, że osoby, które myślą o takim inwestowaniu długoletnim, reinwestowaniu tych zysków z tych, z tych um, umów, no to, to jest, myślę, że dla nich bardzo dobre rozwiązanie.
Bardzo Ci dziękuję za tak szczerą, obszerną wypowiedź na temat funduszu. A my dziękujemy za uwagę i zapraszamy na naszą stronę f n h kropka p l.